Cześć! W dzisiejszym odcinku skupimy się na pomiarze łożysk wału pod względem luzu promieniowego. Także zapraszam. Oczywiście nie sprawdzamy luzu w ten sposób, kręcąc tym wałem, jego bicia, tylko sprawdzamy kierując nim w dół do góry, w dół do góry, żeby się nie obrócił. Na to musicie zwrócić uwagę, żeby podczas pomiaru się nie obracał i siłę generujemy wzdłuż igły pomiarowej. Igła powinna być pod kątem prostym do wałka, aczkolwiek nie będzie, ponieważ tutaj widzicie, już mi się styka ramię tego czujnika. Mógłbym jakoś to inaczej pokombinować być może, ale taki pomiar też będzie w porządku. Tutaj zwracamy uwagę, czy jest kilka dziesiątych tego luzu, czy też nie. Także stronę wariatora sobie sprawdźmy. Przykładamy siłę, robimy w dół, mamy 85 i teraz do góry. Mamy 65, czyli dwie dychy mamy, ale ja tego nie robię lekko, ponieważ gdybym robił lekko, to by było coś takiego. Tylko mocno to robię, czyli lekko naginam to łożysko z kulkami, tak? I ten wał korbowy. W ten sposób nie scentrujecie wału korbowego, musielibyście mieć dużą przedłużkę i maksymalnie dużo siły nakładać. Tutaj siłę nakładam, nie wiem, wywierając nacisk 5 kg, być może, może więcej. Ktoś teraz powie, że wyrąbane łożyska na wale korbowym sprawdzicie bez problemu, nie? Ruszając to w ten sposób i już widać, że ma luzy. Tak, jest to prawda, ale ja tutaj chcę mieć jakieś odniesienie, żebym w przyszłości widział, czy to postępuje, czy nie, dlatego również to robię. Najlepszym sposobem byłoby tu zawieszenie jakiegoś ciężaru bądź wagą taką hakową, ciągnięcie z daną siłą i wiecie co? Teraz właśnie tak pomyślałem, żeby to tak zrobić. Mam 0, ciągnę do góry 3 kilo i mamy jakieś takie 7 setek. Ok, teraz będę ciągnął w dół, obserwuję wagę. Teraz mamy 3 kilo i mamy 6 setek. Czyli 7 i 6, 13, 13 setek mamy ugięcia wału korbowego. Ok, teraz to samo powtarzam od strony koła magnesowego, również przedłużka, wykręcone to wszystko. Wyzeruję sobie tarczę pomiarową i również 3 kilo, tak? Czekajcie, muszę przytrzymać silnik. Mamy 3 kilo i mamy 6 setek. Teraz do góry mamy 3 kilo i również mamy 6 setek. Dobra. Dobra, także pomiar mamy zrobiony. Tutaj jest 12 setek, tam jest 13 setek, więc równomiernie to wyszło. Tutaj liczymy, jaka jest przedłużka. Takie 7 cm liczmy, bo tutaj łapaliśmy. I tutaj też będzie 7 cm.
Także mamy jakiś podgląd na sytuację. W późniejszych inspekcjach mi się to przyda, ponieważ również będę mógł zrobić ten pomiar i sprawdzić, czy łożyska wału się rozwalają. A przypomnę, są to stare łożyska wału, które były zdejmowane i jeszcze raz założone. Także na razie.